A współpraca w samym środowisku B I M, tak, e, tak wielobranżowo, czy to jest coś trudniejszego, czy, czy w tej chwili to jest standard?
To znaczy, wydaje mi się, że to nadal nie jest standard i uważam, że ta dokumentacja, którą wykonaliśmy, jest na bardzo wysokim poziomie, szczególnie, że o, mam też do czynienia z innymi projektami i myślę, że naprawdę zrobiliśmy bardzo, bardzo, bardzo dobrą dokumentację, jeśli chodzi o B I M. Mnie o, y, się dużo prościej pracuje w B I M-ie. Wydaje mi się, że jak jest ten model koordynacyjny dokładny, to bardzo dużo można błędów na etapie projektowania wyłapać i ma się dużo większą świadomość w ogóle tego, jak to wszystko wygląda, gdzie są trudne miejsca, że one w ogóle są, że się pojawią jakieś kłopotliwe tam koordynacyjnie przestrzenie, więc
Też mi się tak wydaje, no. Tak. I no ja uważam też, że współświadomość innych branż, co oni robią, dlaczego potrzebują te otwory w konstrukcji, na które my tak nie chcemy się zgadzać.
tak.
To mnie też ułatwia. No.